Jeżeli chcecie wywołać w sobie takie emocje, które chcecie oddać publiczności, to tak jak aktorzy, żeby na przykład się rozpłakać, to często wyobrażają sobie podczas grania swojej sceny o czymś, co ich bardzo wzrusza albo bardzo martwi. Tak samo jest z muzyką. Ten utwór to można zdefiniować w różny sposób. Ja tęsknię za osobami, które odeszły. Chciałabym zamknąć oczy i przejeżdżać obok bloku mojej babci, która tam właśnie stoi i czeka na mnie. Chciałabym to wszystko poczuć.
I got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburbs, crying 'cause you weren't around.
And she probably with that blonde girl who always made me doubt. She's so much older than me. She's everything I'm insecure about. But today I drove through the suburbs, 'cause how could I ever love someone else?
And I know we weren't perfect, but I never felt this way for no one. And I just can't imagine how we could be so okay. Not at all.
Pani trener, niestandardowe nie usłyszał, chyba że potrzebujesz, to proszę.
Przepraszam, ja się zawsze wzruszam.
Bierz całe pudełko!
No tak jak mówiłam, zabraliście mnie tam, za kim tęsknię. Ale słuchajcie, właśnie o to chodzi, o tą dojrzałość w śpiewaniu, wiecie?